Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Fatalstyce, fatalnym programie o studenckiej fantastyce. Ja jestem Kero i zapraszam do kolejnego odcinka.
Fatality.
Dzisiaj przedstawię wam nową książkę, którą zdążyłem co dopiero przeczytać. Jest to Galaktyka w ogniu yy, z serii Herezja Horusa. Czym jest sama Herezja Horusa? Herezja Horusa opowiada nam o wydarzeniach z Warhammera czterdzieści tysięcy, o największej wojnie domowej, najbardziej krwawej i obejmującej największy obszar w skali całego wszechświata. Nie będę opowiadać, czym jest Warhammer czterdzieści tysięcy, to zostawimy sobie na inny odcinek. W każdym bądź razie seria liczy już dwadzieścia cztery książki i jest tworzona przez czternastu autorów. Jest ciekawe to, że wszystkie książki dotyczą tej samej historii. Nie dostajemy zbioru opowiadań z różnych części kosmosu, tylko prawdziwy dwudziestoczteroksiąg. Jak do tej pory, ponieważ seria cały czas się rozrasta. Ciekawostką jest też, że jest to pierwsza tak duża seria dotycząca Warhammera czterdzieści tysięcy. Dan Abnett co prawda pisze Duchy Gaunta od bardzo długiego czasu i pojawiło się już siedem osiem tomów, ale dwadzieścia cztery? dwadzieścia cztery robi wrażenie. Ciekawe są perypetie historii Herezji Horusa w sensie książek na polskim rynku, ponieważ mieliśmy najpierw wydawane je przez Czarną Bibliotekę we współpracy z Kopernikusem i te książki były wydane jak, tylko jako dwa pierwsze tomy, Wywyższenie Horusa i Kłamliwi Bogowie, były wydane do roku dwa tysiące siódmego i potem stop. Teraz Fabryka Słów w porozumieniu z Czarną Biblioteką znowu wydaje te książki. Tak więc już w dwa tysiące dwunastym roku dostaliśmy trzeci tom. Ciekawostką jest, że Herezja Horusa jako pierwsza seria w stylu Warhammera czterdzieści tysięcy dotyczy naprawdę ważnych wydarzeń dla całego uniwersum. Jest to pierwszy cykl opowiadań, który w ogóle mówi o wydarzeniach, które faktycznie miały miejsce w kanonie. Jeżeli przypomnimy sobie takie tytuły jak Duchy Gaunta czy Szpon Ragnara, no to one były właśnie wydawane jako wcześniej nieistniejące. Nie było czegoś takiego jak Duchy Gaunta w uniwersum Warhammera, to dopiero Dan Abnett to stworzył, tak samo jak William King stworzył postacie Ragnara. Te postacie doczekały się swoich figurek, doczekały się miejsca na uniwersum, ale wcześniej ich nie było. Tak samo wszystkie książki dotyczyły mało znanych kampanii lub mało znanych miejsc, mało znanych osób, a tu jesteśmy wrzuceni w sam środek wojny domowej pomiędzy Horusem a Imperatorem. W książkach pokazują się postacie bardzo dobrze znane fanom uniwersum. Dostajemy Horusa, Fulgrima, znanego wszystkim fanom chaosu Abaddona, wtedy jeszcze lojalistę, oraz Lemana Rusa. Nie, nie czołg.
Z tego drugiego. Jak się czyta tą książkę? Czyta się bardzo przyjemnie, nawet jeżeli nie jest się fanem Warhammera czterdzieści tysięcy, ponieważ jest to naprawdę dobra fantastyka. Fabryka Słów stanęła na wysokości zadania, jeśli chodzi o edycję całej książki. Jak to często bywa w tytułach niszowych i fanowskich, tytuły są kiepsko przetłumaczone i słowa powtarzają się i nie czyta się tego po prostu dobrze. W tym wypadku Fabryka Słów stanęła naprawdę na wysokości zadania, dali czadu i dostaliśmy naprawdę dobry tytuł. Nie wiem, czy wszyscy znają historię Herezji Horusa, nie jest ona tajemnicą, więc zaspoileruję to sobie lekko, że Herezja Horusa dochodzi do skutku. Udaje się zbuntować Space Marines przeciwko Space Marinesom i Horus atakuje swojego ojca Imperatora. Jego rajd idzie aż na Terrę, gdzie z Imperatorem przegrywa. A tu czytamy o samych początkach, kiedy Horus był jeszcze oddanym synem Imperatora i powoli przechodzi na tą stronę chaosu. Czytając tą książkę mamy wrażenie takie jak przy oglądaniu trzystu. Pamiętamy trzystu. Wiedzieliśmy, że trzystu muszą zginąć, ale gdzieś tam każdy z nas w tej małej cząsteczce myślał o tym, że uda im się pokonać Xerxesa. Tutaj mamy podobne wrażenie w tej książce. Wydaje nam się cały czas, mamy nadzieję taką, że lojaliści wygrają jednak z Horusem, ze zdradą, ale gdzieś tam w środku i tak wiemy, że no nie da się tego uniknąć, że oni muszą zginąć. Co jest y, trudne, bo przywiązujemy się do postaci. Postacie są bardzo barwne. Nie mamy samych y, Space Marines, mamy Teratorów, mamy ludzi, y, kapitanów, y, a także Space Marines pokazują się od strony, o którą byśmy ich nie podejrzewali. Książkę czyta się bardzo przyjemnie, ja sam wchłonąłem y, ją w trzy dni. Tytuł Galaktyka w ogniu czyta się bardzo dobrze i już czekam na kolejny tom, bowiem w dwa tysiące trzynastym roku ma się ukazać Ucieczka Eisensteina, czwarty tom serii. Jest to właśnie też ciekawe zaskoczenie, o którym mówiłem. Czwarty tom zaczyna się dokładnie w tym miejscu, w którym skończył się trzeci. Eisenstein to jest okręt y, wojenny, który ucieka z całego oblężenia, z całej zdrady Horusa, żeby przekazać imperatorowi informację o tym, czy Horus nas zdradzi. I tu w tym miejscu zaczyna się czwarta część. Mamy czwartego autora, czwartą część książki, a wszystko cały czas trzyma się kupy. Dla mnie to jest szok. Tak więc polecam wszystkim książkę, yy, zarówno fanom, jak i pasjonatom Warhammera. Zwłaszcza pasjonaci znajdą smaczki, których nie znajdzie, nie odkryje zwykły fan science fiction. Ale dla zwykłego fana science fiction także się coś znajdzie. Książka nie jest przeładowana e, opisami, które zrozumieją tylko e, fani Warhammera czterdzieści tysięcy. Jeżeli nie jesteś fanem Warhammera czterdzieści tysięcy, to jest to dobra książka, żeby zacząć swoją przygodę z tym światem.
Fatality.
To tyle w dzisiejszej Fatalstyce. Dziękuję wszystkim za oglądanie moich programów, dziękuję wszystkim za komentowanie. Program będzie powstawał dalej, mam nadzieję, że Wam się to podoba. Tym, którym się to nie podoba, trudno. I tak będę go tworzył. Mam jeszcze do Was takie pytanie. Jaką książkę fantasy przeczytaliście w ostatnim czasie? Dla mnie bomba.